Rodzina spędza trzysta dni ukrywając się w podziemnym bunkrze przed śmiertelną pandemią, nie wiedząc, że to oni są bardziej przerażający niż sam wirus. Mała dziewczynka o imieniu Zoe budzi się z koszmaru. Chowa się pod łóżkiem i wyznaje swojej matce, Claire, że jest potwornie przestraszona. Na powierzchni krążą bowiem niebezpieczne istoty zwane oddechowcami. Zoe wierzy, że jej lalka, Olive, ostrzega rodzinę, gdy zbliża się wielkie niebezpieczeństwo. Aby ją uspokoić, Claire zabiera córkę do ojca. Mężczyzna ma na imię Ray i czuwa nad domem, gdy reszta śpi. Tłumaczy, że całą noc grał w pasjansa i nic złego się nie wydarzyło. Rodzina powtarza swoje najważniejsze zasady. Nie hałasować, nie tracić panowania nad sobą, nie wychodzić na zewnątrz i przede wszystkim nigdy nie mówić o oddechowcach. Zoe wspina się po drabinie, by sprawdzić, czy wszystkie zamki są zamknięte. Tak naprawdę nie mieszkają w domu, lecz w bunkrze, solidnym jak schron atomowy. W środku mają nawet własne sztuczne słońce. Zoe rysuje kolejną kreskę na ścianie. To już trzysta jeden dni w zamknięciu. Claire przygotowuje posiłek z ostatnich zapasów. Jedzenia w puszkach jest coraz mniej. Zoe błaga, by otworzyć brzoskwinie, ale matka nalega na fasolę. Jest bardziej pożywna. Ray staje po stronie córki i Claire z niechęcią ustępuje. Gdy otwiera puszkę, okazuje się, że brzoskwiń nie ma. Ktoś je już zjadł. I nie tylko je. dwanaście puszek jest pustych. To prawie dwa tygodnie zapasów. Ray podejrzewa, że przez system wentylacyjny przedostał się szczur. Trzeba go znaleźć, zanim zniszczy resztę jedzenia. Na razie rodzina musi zadowolić się fasolą. To jedyne, co im zostało. Zoe jest zrozpaczona, nienawidzi fasoli, nie może wychodzić, nie ma przyjaciół. Została jej tylko lalka. Ray przypomina córce, że wciąż ma to, co najważniejsze. Rodziców, jedzenie i bezpieczny dom. Być może są jedynymi ocalałymi na świecie. Obiecuje, że pewnego dnia, gdy świat znów będzie bezpieczny, wyruszą w prawdziwą podróż. Po obiedzie cała trójka siada do planszówek. To jedna z niewielu rozrywek pod ziemią. Wspominają smaki, za którymi najbardziej tęsknią. Lody, nugat i inne słodycze. Później Zoe gra w karty ze swoją lalką Olive. Ray i Claire wiedzą, że zapasy kończą się błyskawicznie. Muszą więc wyjść na powierzchnię niezależnie od ryzyka. Problem w tym, że oddechowcy wciąż tam są, polują dniem i nocą, a nieraz już o mało co nie dopadli rodziny. Mimo to bezpieczeństwo Zoe jest najważniejsze. Jeśli trzeba będzie ryzykować życie, zrobią to bez wahania. Ray przypomina Claire, że nawet w tym zrujnowanym świecie życie jeszcze się nie skończyło. Trzeba cieszyć się tym, co zostało. Claire przytakuje. W końcu zaczynamy rozumieć, co naprawdę się wydarzyło. Najpierw na niebie nad Stanami Zjednoczonymi pojawił się oślepiający błysk, a potem rozprzestrzenił się nieznany wirus. To właśnie z niego narodziły się potwory. Aby się przed nimi ukryć, bohaterowie zamknęli się w bunkrze. Claire kontynuuje domową naukę Zoe, skupiając się na matematyce. Dziewczynka jest znudzona i zniechęcona. Pyta, po co w ogóle się uczyć, skoro na świecie nie ma już nikogo.
Wtedy Claire wyciąga stary peryskop i mówi, że chce jej coś pokazać. Zoe zagląda przez obiektyw i po raz pierwszy w życiu widzi powierzchnię. Świat na zewnątrz jest pusty, lecz nie do końca martwy. Wciąż latają tam pojedyncze ptaki. Jedno jest pewne. Ludzie zniknęli. Claire i Zoe wracają do zabaw, ale dziewczynka nie może się uspokoić. Ciągle myśli o oddechowcach. Wtedy Zoe zauważa szczura w kuchni. Budzi ojca i prosi, by pomógł go złapać. Ray stara się podejść zwierzę po cichu, ale szczur go wyczuwa i ucieka. Claire dogania go i jednym ciosem kończy jego żywot. Jednak w trakcie pościgu Ray przypadkowo przewraca lampę naftową, a stół staje w płomieniach. Rodzina z trudem gasi ogień, używając koców i prowizorycznej pompy wodnej. Ray i Claire znajdują przerażoną Zoe ukrytą pod łóżkiem i oddają jej ukochaną lalkę. Problem w tym, że przez pożar dym wydostał się przez wentylację. Teraz każdy w okolicy będzie wiedział, gdzie znajduje się ich schron. Znów cofamy się w czasie. Ray i Claire byli w sobie zakochani po uszy, a ich córeczka była całym ich światem. Pewnego dnia Zoe dowiedziała się, że jej najlepszy przyjaciel Joey wyprowadza się z rodziną. Dziewczynka bardzo to przeżyła. Rodzina Joey'a wyglądała na przerażoną. Chłopiec przyznał, że jego rodzice ciągle mówią o jakimś wirusie. Inni sąsiedzi też nagle zniknęli. Ray i Claire nie mieli pojęcia, co się dzieje. Wróćmy do teraźniejszości. Claire i Ray spoglądają przez peryskop, by ocenić sytuację. Na ziemi, tuż nad ich schronem, osiadła gruba warstwa popiołu. To efekt dymu z pożaru. Claire mówi, że muszą wyjść na powierzchnię i usunąć popiół, zanim pojawią się oddechowcy. Razem z Rayem opuszcza schron, nakazując Zoe, by została w środku i pod żadnym pozorem nie otwierała drzwi. Gdy rodzice czyszczą popiół, Zoe korzysta z ich peryskopu. Na początku wszystko wydaje się spokojne, ale nagle dziewczynka dostrzega w oddali poruszającą się sylwetkę. Wygląda jak człowiek. Zapominając o przestrogach, Zoe także wspina się na powierzchnię, by ostrzec rodziców. Twierdzi, że widziała oddechowca. Przerażone sarny przemykają obok nich, a rodzina z napięciem wpatruje się w horyzont. Chwilę później wszyscy troje wracają w pośpiechu do bunkra. Claire, Ray i Zoe starają się zachować absolutną ciszę. Słyszą, jak ktoś chodzi nad nimi, ciężko oddychając. Zoe wpada w panikę, z trudem powstrzymuje łzy. Ray robi wszystko, by ją uspokoić. Używa czegoś w rodzaju hipnozy, prosząc, by przypomniała sobie najszczęśliwsze chwile życia. Jego metoda działa. Dziewczynka się uspokaja. Tymczasem nieznany stwór wciąż krąży nad powierzchnią, wydając dźwięki przypominające ciężkie westchnienia lub niskie pomruki. Nagle lalka Zoe zahacza o metalową śrubę w jednej z rur i zaczyna wydawać głośne odgłosy. Oddechowiec natychmiast orientuje się, że jego ofiary ukrywają się pod ziemią i próbuje wedrzeć się do środka. Stworzenie jest niewiarygodnie silne, a drzwi schronu zaczynają się uginać pod naporem. Rodzina w panice barykaduje każde wejście do bunkra. Przez moment wydaje się, że zagrożenie minęło, bo kroki nad nimi cichną.
Ale może to potwór po prostu czeka. Ku ich przerażeniu okazuje się, że oddechowiec nie jest sam. Czeka na innych. Wkrótce słychać, jak kolejne istoty zbliżają się do schronu. Nie ma już drogi ucieczki, ale rodzina jest gotowa walczyć choćby tylko po to, by ochronić Zoe. Znów cofamy się w przeszłość. Ray, Claire i Zoe jadą samochodem, uciekając z miasta. Chcą uchronić się przed tajemniczym wirusem. Wkrótce docierają do punktu kontrolnego, ale okazuje się, że nikt nie może przejechać dalej. Żołnierze każą wszystkim wracać do domów i pozostać w kwarantannie. Teraźniejszość. Kolejne oddechowce dołączają do pierwszego i w końcu przedzierają się przez zabezpieczenia. Rodzina podejmuje desperacką próbę ucieczki. Claire chwyta córkę i pomaga jej wydostać się przez boczny właz wentylacyjny, podczas gdy Ray zostaje w środku, by powstrzymać napastników. Podpala drzwi i barykaduje przejście, zyskując im kilka sekund. Claire i Zoe udaje się wydostać na zewnątrz, ale dla Raya otwór jest zbyt mały. Nie ma szans się przecisnąć. Oddechowcy wpadają do środka i dopadają Raya. Po chwili słychać przeraźliwe krzyki, a po ścianach rozlewają się ciemnoczerwone smugi. Claire i Zoe są przerażone, ale nie mają czasu na łzy. Matka chwyta córkę i ciągnie ją jak najdalej od schronu. Potykają się, przewracają, lecz mimo bólu biegną dalej. W końcu docierają na opuszczoną autostradę. Nagle zauważają na niebie helikopter. Instynktownie chowają się pod mostem, lecz zamiast uciec zostają schwytane w sieci. Chwilę później pojawiają się oddechowcy. Wydaje się, że to potwory, ale prawda okazuje się inna. To amerykańscy żołnierze w ochronnych kombinezonach. Ich głośny, mechaniczny oddech pochodzi z masek gazowych. Każdy z nich ma broń. Claire i Zoe błagają, by je wypuścili, lecz wojskowi pozostają obojętni. Znów cofamy się do przeszłości. Gdy ich dzielnica została objęta kwarantanną, na niebie pojawiły się wojskowe samoloty. Po chwili rozpoczęło się bombardowanie miasta. Ludzie wpadli w panikę. Ray wraz z rodziną uciekli do najbliższego schronu ukrytego na terenie opuszczonej szkoły. W środku były zapasy jedzenia, książki, a nawet zabawki. Gdy schodzili po metalowych schodach, Claire rozcięła dłoń na ostrym kawałku blachy. Pokazała ranę mężowi. Jej krew była czarna. Oboje zrozumieli, że naprawdę zostali zarażeni jakimś wirusem. Wracamy do teraźniejszości. Żołnierze pobierają próbki krwi od Claire i Zoe, po czym zaczynają przesłuchanie. Chwilę później podnoszą broń, gotowi otworzyć ogień. W tym momencie z ciemności pojawia się Ray i rzuca na jednego z żołnierzy. W jego żyłach płynie czarna krew, a ciało przypomina monstrum. W mgnieniu oka powala kilku ludzi. Wirus nadał mu niewiarygodną siłę i szybkość, ale nie nieśmiertelność. Kule przeszywają jego ciało, a Ray pada na ziemię.
Claire i Zoe wykorzystują zamieszanie i uwalniają się z sieci. W matce budzi się dzika furia. Przemienia się w potwora podobnie jak jej mąż. W kilka sekund rozrywa wszystkich żołnierzy na strzępy, zostawiając przy życiu tylko jednego. Mężczyzna trafia ją kulą. Celuje ponownie, lecz wtedy wkracza przemieniona Zoe. Dziewczynka zdziera mu maskę gazową, chcąc zarazić go swoim wirusem. Zoe staje się coraz bardziej nieokiełznana, aż sama rzuca się na matkę. Claire przypomina jej drugą zasadę. Nigdy nie trać kontroli. Te słowa przywracają dziewczynkę do świadomości. Podchodzą do Raya, ale jest już za późno. Claire dostrzega nad głową kolejny helikopter i razem z Zoe ucieka w popłochu. Po chwili matka i córka znajdują nową kryjówkę w kanałach pod miastem. Nagle słychać kroki. Czy to znowu oddechowcy, którzy ich wytropili? Nie. To Joey, dawny przyjaciel Zoe. On też jest zarażony. Chłopak prowadzi je głębiej w labirynt tuneli, gdzie ukrywają się inni ocaleni nosiciele wirusa. Zoe i Claire dołączają do nich. Dziewczynka mówi, że przetrwały trzysta dwa dni, bo nigdy nie przestały patrzeć w stronę słońca. Każdy nowy dzień był dla nich cudem.